Jak rozciągać mięsień gruszkowaty? Mięsień, który często daje objawy rwopodobne, czyli ten promieniujący ból do pośladka, do kręgosłupa. Jak ćwiczyć mięsień gruszkowaty? Cześć, ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania, a Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team i w dzisiejszym filmie przedstawię Tobie ćwiczenie na rozciąganie mięśnia gruszkowatego, mięśnia, który często daje objawy podobne do rwy kulszowej, bo dlaczego? Powiem o tym dalej, ale zanim do tego przejdziemy, kliknij proszę subskrybuję kanał, wtedy nie przegapisz filmów, które dla Ciebie nagrywam, wtedy nie przegapisz ponad 240 materiałów, w których dzielę się z Tobą wiedzą, moimi doświadczeniami, praktyką ze studiów fizjoterapeutycznych, praktyką trenerską, czy chociażby doświadczeniem w pracy z biegaczami, amatorami. Aby rozciągać mięsień gruszkowaty, trzeba wiedzieć, jak się za to zabrać, bo często ćwiczenie, w którym myślicie, że rozciągacie mięsień gruszkowaty, tak naprawdę jego nie rozciągacie. Jest jeden mankament, który wpływa na to, że faktycznie jest zupełnie inne odczucie rozciągania w okolicy pośladka, kiedy faktycznie robimy to, co trzeba, bo mięsień gruszkowaty jest mięśniem malutkim, ale bardzo upierdliwym. Często przez mięsień gruszkowaty przechodzi, przeszywa go nerw kulszowy, który właśnie daje te nam objawy tej rwy kulszowej, często nieskutecznie leczonej, a czasami wystarczy tylko rozluźnić mięsień gruszkowaty, tylko go rozciągnąć, tylko zneutralizować jego wzmożone napięcie, czy to automasażem, czy terapią, czy rozciągnięciem, czy poizometryczną relaksacją mięśnia, żeby właśnie zniwelować te objawy rwy kulszowej. W dzisiejszym materiale właśnie pokażę Wam, jak prawidłowo rozciągać mięsień gruszkowaty, który potrafi przysporzyć nam sporo problemów. Pamiętaj, zanim przejdziesz do rozciągania mięśnia gruszkowatego, musisz wiedzieć o następujących rzeczach. Rozciąganie zawsze robimy na ciepłe mięśnie, czyli po treningu. Jeżeli nie, no to wykonaj chociażby to rolowanie okolicy pośladka, okolicy biodra rollerem, a bardziej punktowo piłeczką do masażu. Kolejna sprawa to rozciąganie nigdy nie może boleć. Oczywiście może pojawić się jakiś dyskomfort, bo promieniowanie, uczucie ciepła, uczucie mrowienia, ale nigdy nie może to być ból, bo jeżeli Ciebie boli, naturalną reakcją odruchową Twojego organizmu jest przykurczenie się, czyli obkurczenie mięśnia i tak naprawdę jesteś jak Don Kichot, walczysz z wiatrakami, więc to rozciąganie nic Tobie nie przynosi żadnych rezultatów, a nawet możesz uszkodzić sobie włókna mięśniowe, więc Dlatego też często mówi się, że rozciąganie nie robi się na pomocnych treningach, no bo właśnie jeżeli w taki sposób zły, nadmiernie, boleśnie rozciągacie mięśnie, no to jeszcze łatwiej Wam uszkodzić włókna mięśniowe, które na skutek treningu i tak są uszkodzone. Więc rozciąganie nigdy nie może boleć. Jakiś tam dyskomfort, tak, nigdy nie ból. Rozciąganie trzeba przytrzymać pozycję minimum 90 sekund. Ja zawsze mówię dla ułatwienia, żeby to było dwie minuty przytrzymanie pozycji rozciągnięcia, przytrzymanie pozycji rozciągającej, niebolesnej. Więc podsumowując, rozciąganie zawsze po treningu, na rozgrzane, na ciepłe mięśnie, warto poprzedzić rolowaniem, nie może boleć, minimum 2 minuty. A teraz przejdźmy już do wykonania tego ćwiczenia. Kładziemy się na plecach. Jeżeli będziemy rozciągać lewą nogę, tak jak jest tutaj tu na zdjęciu Wam prezentuję, no to kładziemy się na plecach. Lewą ręką łapiemy za okolicę kolana, prawą ręką za okolicę kostki lub za okolicę podłudzia, tak jak macie to zaznaczone tutaj na rysunku poglądowym na zdjęciu, gdzie kładę się na tartanie, i przyciągamy kolano do klatki piersiowej i stopę do brody, jednocześnie przyciągając do przeciwległego barku to kolano, do przeciwległego barku, czyli lewe kolano do prawego barku i wówczas w tym momencie ta stopa, którą trzymacie drugą ręką, trzymacie prawą ręką, będzie Wam uciekać od brody, więc musicie wtedy dokręcić, przyciągnąć bardziej do brody, tym takim ruchem do siebie i wówczas znowu z drugiej strony będzie uciekało nam kolano od klatki piersiowej, od tego przeciwległego barku i po to mamy te dwie ręce, żeby właśnie kontrolować to przyciągnięcie przede wszystkim do przeciwległego barku, żeby przekroczyć linię ciała, tak jak to tutaj widać na tym zdjęciu, a drugą ręką przyciągać tą piętę do brody. Oczywiście to ćwiczenie nie może wywoływać dolegliwości bólowych, będzie pojawiał się jakiś dyskomfort, może parestezję i będzie to zupełnie inne w uczuciach, jakbyśmy to zrobili po prostu bez tego przyciągania do przeciwległego barku, tylko po prostu przyciąganie do góry. I też będzie się to różniło, jak właśnie będziemy pracować tą drugą ręką, przyciągając podłudzie do brody. Więc pamiętajcie, przyciągamy kolano do klatki piersiowej i do przeciwległego barku, jednocześnie przyciągając piętę do brody i nie odpuszczając tego kolana, bo to kolano będzie nam uciekało od klatki piersiowej. Wtedy macie zupełnie inne wrażenie i faktycznie rozciągacie mięsień gruszkowaty. Pamiętajcie, aby ta pozycja nie była bolesna, żeby wytrzymać w niej te 90 sekund, a ja zawsze mówię minimum 2 minuty. Po treningu wykonujemy rozciąganie na ciepłe mięśnie, po tym rolowaniu i warto właśnie po takim rozciągnięciu znowu przerolować sobie okolice pośladka, czy punktowo, czy globalnie. Wówczas to rolowanie będzie zdecydowanie mniej bolesne, a nasz mięsień gruszkowaty będzie zdecydowanie rozluźniony. Oczywiście jest też inna technika, równie skuteczna, którą można wykorzystać trener ćwicząc w parach. Jest to m.in. poizometryczna relaksacja mięśni, ale o tym być może już niebawem.
Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu grucha, bo tak mówi się na mięsień gruszkowaty, piriformis z łaciny, w skrócie grucha. Rozciągamy gruchę, więc napisz w komentarzu grucha. Zachęcam Cię do pobrania darmowego e-booka 7 najważniejszych ćwiczeń rozciągających dla biegacza. Ten e-book pobrało już ponad 2000 osób. Pobierz go i Ty. Link do tego e-booka, darmowego e-booka znajdziesz w opisie filmu. I ja Tobie dziękuję za oglądanie. Z Tobą był Paweł Matner, fizjoterapeuta i trener biegania. Polecam Tobie film Ćwiczenia na stopę, gdzie omawiam i przedstawiam ćwiczenia wzmacniające Twoją stopę, żeby nie było kontuzji, żeby biegać szybko, wykorzystywać właśnie dynamikę pracy stopy. Ten film pojawia się gdzieś tutaj. Paweł Matner, biegajcie, bądźcie zdrowi, pozdrawiam, cześć!